Siemaneczko, witam was bardzo serdecznie w odcinku, gdzie będziemy kolekcjonować auta, a raczej uzupełniać nasz braki w naszym garażu.
E, kraść auta.
Crash auta, które nie wypełniliśmy, bo nas nie było stać. Na moim koncie jest teraz ponad, a w sumie prawie sto milionów. Ale dzisiaj będziemy uzupełniać wszystkie autka. Dzisiaj ze mną jest, już zaraz wam pokażę, kto ze mną jest, tylko wyjdę najpierw. W ogóle, jak możecie zauważyć, zmieniłem sobie fryzurę. <laughs> Zmieniłam. Proszę bardzo, tak wyglądam. E, mam nadzieję, że się podobam, bo wyglądam chyba na spoko. Gdzie jesteś, Rocyfie?
A, gdzie? A czekaj, że, a, ty jesteś tu, dobra, zaraz już, już jadę.
Z-
E, witam, czekaj chwilę, już jadę. Kurde, głupie murki. Ała.
Ze mną jest jeszcze oczywiście Rocyf, który próbuje...
Już jadę.
Próbuje żyć, ale chyba mu nie wychodzi.
A, no i kupiłem sobie nowe auto.
I, kup, a, i kupił sobie nowe auto, zaraz zobaczymy. Jakie przy okazji, przy okazji za, zamordujmy sobie jakąś przypadkową osobę na ulicy.
Tatuj.
Przy okazji możecie zobaczyć, jak ja wyglądam, mam dwa tatuaże nowe.
O, oczywiście, tak, tylko...
I nowe tam rzeczy.
Najpierw czekamy, aż tutaj przyjedziesz, bo jesteś gdzieś, gdzieś nie za blisko. Gdzie...
A, to jest Play Tuto jednak, dobra, pomyliłem.
Hala. <laughs> Splay...
Chodź ty, ale debil z siebie.
O, to splay, splay tu to ze mnie.
Serio mnie zabiłeś?
<laughs> A, dobrze.
Myślałem, że to on, dobra, czekaj, gdzie ty jest? A, ty jesteś tu.
Ja jestem tam.
Dlaczego uciekasz?
E, idę broń na siebie ogarnąć.
Ej, dlaczego uciekasz?
Dobra, wracaj tutaj, chodźcie tutaj, panowie.
Już jadę.
Poczekajcie. Po- Początek odcinka jak zwykle musi być emocjonujący i pełny zwrotów akcji.
A, już będę, już jadę, najszybciej jak mogę.
Teraz jadę do ciebie.
Nieważne, że moje auto będzie zniszczone.
Mogę się... O tak.
O Boże, co z tym autem jest nie tak?
Jakiś Petrus opuścił ten. Jeszcze musi do mnie jeszcze Playtuto do ekipy dojść, żeby tam jeszcze jeden frajer odszedł. Albo go zmusimy do tego. O, dobra.
Ja tam do was dołączyłem, co wy chcecie.
A do ekipy nie. Ło!
Nie jestem waszym.
Jak się minęliśmy! Dawaj, podjeżdżaj tu tą swoją tą. O, tak. O, idealnie. Piękny biały lakierek. Siemaneczko! O, żeś sobie zrobił tego, jak to się nazywa.
Dobra, proszę.
Pokaż mi to, czekaj, tylko jeszcze wezmę sobie... E, e. O, dobra. E, bardzo ładnie wyglądasz, Rocyfie, ci powiem. Zwłaszcza na pierwszej osobie.
No wiem.
A jak, ja, jak ci się ja podobam?
No.
Moja nowa fryzura?
Czekaj na pierwszą osobę, no fajna całkiem.
Uwierz, nie było łatwo ją zmienić. A teraz uciekajmy może. O fuck, co tu się... <laughs> Co tu się stało? Dobra, uciekajmy może stąd teraz.
Idź, chodź do Zentorna, dawaj, wsiadaj.
Do, do auta i zawieź mnie do salonu tego, no. Do mojego garażu. Nie, do prosto, tamtą stronę. O, tak, i teraz prawo. Dobrze.
Ja mam na mapę założoną.
Także jesteśmy w twoim pięknym Zentorno. E, je...
No, z jednych drzwi moich.
Tak, dzisiaj będziemy tuningować. Uzupełnię sobie garaż, który no miałem uzupełnić w tamtym odcinku, gdzie właśnie robiliśmy to D L C, ale nie zdążyłem, więc dzisiaj to uzupełnimy.
Oczywiście te auta pewnie nigdy nie będę używał, ale po prostu będą w garażu. Nie jedź dalej, do tyłu, gdzie ty tam, za daleko?
Oj, dobra.
Co to jest? Czekaj, o, o, stój, zatrzymaj się, stój, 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 zatrzymaj się. Dobra, wysiadaj, wysiadaj. Szybko, szybko, chodź, chodź, szybko, szybko, Rocy, szybko, szybko. Dobra, bijamy. Dobra. I jeszcze PlayTuto do organizacji trzeba, za, trzeba jeszcze zaprosić, bo PlayTuto, nie wiem, nie przywitał się w sumie nawet.
No i zawsze, jak, jak zawsze na początku odcinka zabiłem kogoś.
O, i wbijaj do mnie, panie PlayTuto, przez telefon. Do organizacji mojej. Nie wiem, czy mnie słyszysz. Słyszysz mnie?
Ale widzisz mnie?
Słyszę.
No, to, do, to dołącz.
E, amigo, amigo, widzisz mnie?
Słyszę cię! Widzę cię!
Widzisz mnie?
Widzę cię! Widzę cię! Widzę cię, panie.
Z tym nosem, dlaczego ty masz jakiś... Krwawi ci z nosa!
A tobie z koszulki!
Nie, akurat ja mam czystą koszulkę.
U mnie jesteś cały pokrwawiony, nieważne.
Dobra.
Tak czy owak, dzisiaj kup...
Zobacz, zobacz na moje oczy, bo przypomniałem sobie, że jeszcze oczy zmieniłem, zobacz.
Zaraz zobaczymy, dobra, w sumie popatrzmy na tego przystojniaka. Jezu, kurwa, to kosmita, spierdala.
No, nie.
<laughs> Do bębki!
To są czarne oczy, czyli takie demoniczne.
Wysiałem oczywiście wszystko przywali.
Tak czy owak, kupujemy dzisiaj raz, dwa, trzy, cztery, pięć, pięć chyba aut będzie, nie wiem, zaraz zobaczymy, także trzymajcie łapeczkę w górę, subika z dzwoneczkiem oraz oczywiście wbicie do Rocefa, bo on streamuje, oraz do Spoko Seby zaraz do nas bije i też będzie pewnie streamował, więc zapraszam.
Czego nie mogę się zabić? Ej, jak takie coś jak ty robisz? Jak to z, y, robić?
To jest y, caps lock, caps lock, albo caps lock, albo caps lock, tak.
Masz.
Ale wiesz, robi się to tak, pod...
Czekaj, czekaj.
O. <laughs> Patrz, czekaj, patrz, no dawaj, patrz. Czekaj, nie, czekaj, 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 na trzy, cztery dawaj. trzy, cztery.
Dwa,
E. <laughs> Ale patrz.
Skąd ty masz garaż, że tak długo się wczytuje?
<laughs> Idę.
dwa, trzy.
O, jest i PlayTuto się przywitać przyszedł z łaski swojej.
Kurde, dawaj, zabijać!
<laughs> Siema PlayTuto, cześć!
A, nie mogę teraz uderzyć, kurde.
Cześć mordeczko, chłopce kupił ostatnio G T A specjalnie, żeby z nami zagrać. Wstajmy ten, wstawię ten odcinek jak najszybciej, żebyście się o tym dowiedzieli. <laughs>
<laughs>
E, no i co? E, zamawiamy autka i moi drodzy, przechodzimy do tuningowania, a po tuningowaniu będziemy robić sobie napady tam na górze, więc no. No.
No, spoko.
Wiesz, jak usunąć jeden tatuaż, bo miałem o jeden za dużo na klacie.
Tylko że wiesz, gościu, będę musiał z broń skoczyć.
Oczywiście, że, oczywiście, że wiem. Nożami.
Gościu, nie wiesz, jakie to jest drogie usuwać e, tatuaże.
Nie, nie jest takie drogie.
Ile to kosztuje?
W prawdziwym życiu jest drogie i to...
O, to są moje tatuaże, to są moje tatuaże. <laughs> Zapraszam, witam bardzo. O, i spoko, pa, patrzcie, patrzcie widzowie, nad spoko Menel wbił.
Ja potrzebuję hajsu jeszcze. No.
No.
Te, te oto, te, te oto napady zobaczycie w następnym odcinku.
O, spoko menel, dobra.
Na razie przerobimy te auta, dopóki jeszcze spoko sobie wbija, także zamawiamy autka, moi drodzy. E, wbijamy sobie w inter...
Wiecie?
Nie, no, teraz będę przerabiał ten ostatni. Wiesz, muszę ten garaż uzupełnić, w sensie to, co nie kupiłem w ostatnim odcinku, w sensie.
No.
Dobra, moi drodzy, e, pierwsze to sobie kupujemy...
O, dobra, dzisiaj Amigos będzie z- w gaciach latał przez cały odcinek, więc no.
No, bez kitu.
Ej, ale napad robimy dzisiaj, tak?
Tak, ale najpierw tuninguję auto, póki nie tuninguję. Dobra, także kupujemy sobie najpierw te e, Growler, jak to się nazywa, czarne Growlera, Growlera sobie kupujemy. Oczywiście po promocji, bo mam firmę, więc e, mnie stać. E, także klikamy sobie oczywiście garaż, e, garaż samochodowy, magazyn tuningowy, to jest właśnie ten.
No.
Zamawiamy pierwsze autko, proszę bardzo, poszło.
To, stój, to potuningujcie te samochody i ja pójdę na chwilę się położę, bo plecy, bo
Dobra, spoko, okej, okej. Dobra.
już mi na się boli.
E, Okej, spoko, spoko, jak ci bolą plecy. Dobra, także mamy pierwszego Porszaka. Doszedł ostatnio, w tej aktualizacji, co dzisiaj doszedł, no, mamy następnego Porszaka, mamy go tutaj, więc go tutaj... Jaki kolor jest najlepszy Porsche? Jakim kolorze jest najlepszym? W najlepszym kolorze? Rocyf?
Który dokładnie? E, O którym gadasz?
Żółty? Żółty? Po prostu! Jaki kolor ma Porsche najczęściej?
Porsche? Czekaj, idę sprawdzić.
O Jezu! Dobra, <laughs> weźmiemy go sobie w czerwonym. Nie, w niebieskim weźmy sobie. W sumie jak jest tutaj, w sumie kupmy sobie go. E, magazyn tuningowy bierzemy. Następne, bo są dwa rodzaje tego. Mm.
Żółty. Żółty.
O.
Ja tu najwięcej widzę biały.
Oraz tego mamy, tego mamy, tego mamy, tego mamy. Także dzisiaj tuningujemy te dwa Porszaki, moi drodzy. Czy coś jeszcze mi ominęło? Czy coś jeszcze nie, czy coś jeszcze nie zamówiłem?
No, no, no.
Trzeba ogarnąć to szybciutko, zejść na dół, sobie popatrzeć, co jeszcze nie mamy.
No.
Jeszcze tam...
A ja skończę streama, dzięki.
Już kończy streama? Nie wiem. A, no.
Ja skończyłem, bo i tak nie
Dobra, e, mamy Turus R, mamy Animus, mamy Anton, dobra. Dobra, sprawdźmy jeszcze, czego nie mamy. Dobra, widzimy się, jak coś znajdę, w sensie czego nie mam. Dobra, moi drodzy, nie mamy, widzę, że nie, zau nie zauważyłem, że mamy, jeszcze nie mamy tego Karina, także go sobie, a jest Tuners, jak widzicie, patrzcie. Jest Tuners, Los Santos Tuners, także trzeba kupić to autko oczywiście w czerwonym, no bo jak pokazują, że jest w takim kolorze, no to e, czemu mam nie brać. Klikamy sobie oczywiście magazyn. Dobra, poszło. E, mamy, proszę bardzo, kupiony. E, następnym naszym autem będzie, zaraz zobaczycie.
Ceby.
Dobra, następnym naszym autem jest Karin Sultan. To jest właśnie takie coś. E, w różowym w sumie. <laughs> Nie, w sumie w różowym to nie pasowało. Weźmy sobie w białym, bo takie wiecie, podstawowe kolorki. Magazyn Tuners. O, widzę, że już nie mam tutaj miejsca. No dobra, no to <laughs> Skąd ty tego opresora żeś ty wziął?
No tutaj stał, tutaj. Chciałem sobie usiąść na kanapie, patrzę opresor. Ciekawe, czy można wsiąść. Kliknąłem F i poleciałem.
Chłopcu ma zabawkę. Ej, rozwal auta, dałem mógł jakieś rozwalić auto, czy nie?
Ej, przestawiam je.
Przestawię jego.
Widzicie ten opresor?
X D opresor. O, the fuck. Aha, dobra, teraz już.
Oj, ja
Teraz chyba, a nie wiem. Przesuniesz go?
Co, zepsuliście go?
Czekaj, przesunąć go trzeba. Przesuniemy go.
Ale z drugiej strony.
Nie, dupa, dupa.
Nie no, ale zaparkowałeś ładnie.
Pięknie, to się podoba, to się szanuje.
Tej strony. O, jest.
Nie, czekaj, jest, patrzcie. Skubany. I? Da się czy nie?
On się chyba popsuł.
O, o.
O, jestem. Czekaj. Nie można wyjeżdżać się, ponieważ ten pojazd możemy zmodyfikować tylko w specjalnym, ale ja nie chcę go modyfikować. Ja chcę im latać. Nie da.
Ja normalnie nim leciałem. Weźcie, chodźcie, wyjdziecie wszyscy z tego i jeszcze raz się zrespi.
No bez... A to nie wiem, czy się zrespi, czy to jakiś te, tego cheatera jeszcze zostało, nie mam pojęcia.
I dobra, bierzmy już ten napad, róbmy.
<laughs> Dobra, teraz choć wszystkich mogę zobaczyć, jak wyglądają.
Dobra, wyłazimy z portem.
Co ja zrobiłem?
Kliknąłeś.
<laughs> Fly tutaj. I co?
Stoi na górze? Nie ma go.
Nie, nie ma go. Czy to był jakiegoś gracza po prostu glitchu, zgliczowany?
Ej, on się nie, on się jeszcze nie zrespił po prostu.
Biedny opresor w...
Dobra, zaczynaj.
Dobra, nieważne.
Dlatego bo mnie ładuje.
Okej, moi drodzy, witam was bardzo serdecznie już na koniec tuningu. Jak możecie zauważyć, mamy już całą kolekcję wszystkich aut Tuners, przynajmniej tych fajniejszych, bo tamte są może fajne, ale już nie mam miejsca, już nie zamierzam wydać pieniędzy na razie na auta. Więc e, pokażę wam po e, krótce wszystkie auta, proszę bardzo. Oczywiście wszystkie na full zmaksowane. Razem przetestujemy tamte auta na szybkości. Mm, proszę bardzo, tutaj o. No i to się, to są wszystkie auta z tego przynajmniej. E, Tuners. Mm, zaraz po tym odcinku wlecą odcinki pewnie z misji już Tuners i zakończymy już no w sumie jakże tą długą przygodę z D L C Tuners. Także co, testujemy pierwsze autko, jest to oczywiście e, Karin. Bardzo wyjeżdżamy, testujemy jak działa. Wypierdzielaj. Zaraz, z pierwszej osoby tak wygląda to autko, jest trochę wzmocnione. Przynajmniej tak mi się zdawało, że tak będzie ładnie wyglądać. Proszę bardzo, tak wygląda, ma oczywiście te negatywy całe, jak to Wafel powiedział. No i co, jeździć nim spoko, z tego co widzicie, proszę bardzo. No, jest w miarę szybki, że tak powiem. Ładnie też wygląda, teraz jak możecie zauważyć. Więc jak na moje gusta, jest to bardzo fajne autko i bardzo fajnie się nim jeździło oczywiście. No, proszę bardzo. Tak to wygląda.
Wjeżdżamy teraz do garażu, bierzemy następne autko. Dobra, przechodzimy do następnego autka. Następne autko dzisiaj tuningowaliśmy, to jest oczywiście nowe auto, jest to Cycorin, e, V dwa. Bardzo. Wyjeżdżamy. Nie pamiętam, jak się robiło ten spoiler, żeby on się sam wysuwał z tyłu, więc... O, właśnie się wysunął, no. Także wybrałem tą V dwa pod takie właśnie wyścigowe autko, tak wygląda z przodu, znaczy w środku raczej, nie z przodu. No, bardzo ładne auto, chyba najładniejsze z tych wszystkich, które posiadam aktualnie w Tunersach. Wysuwany spoiler jest najładniejszy tu moim zdaniem, więc o właśnie, bardzo ładnie, bardzo mi się podoba ogólnie. No i co, e, tak się prezentuje, jest mega szybki, jest oczywiście sport car, sports car. E, no i co, e, przechodzimy teraz do V, w, zwykłej, e, zwykłego autka, już nie V dwa. Mm, Gdyż no ciekawe, czy dodadzą V trzy, V cztery, V pięć, ale raczej nie, bo to jest... O, fajnie brzmi, oczywiście. Fajnie, o Jezu, wysiadłem, no standard u mnie, że nie klikam, o. O, idealnie, <laughs> jakiego stanta zrobiłem sam. Proszę bardzo, idziemy sobie do to autko, tak to wygląda, proszę bardzo. Bardzo ładnie. No. No i co ja mogę powiedzieć więcej? Jedziemy teraz po e, klasyczną wersję tego autka. V dwa jest mega fajna. Tak trochę się zastanawiałem, czy zrobić to pod offroad V dwa, V dwa, bo miała więcej tam mm, tego, e, modyfikacji, co nie? Ale stwierdziłem, że V, V jest taka brzydsza trochę niż ta V dwa, więc spór został zażegnany. No i co, rozpędza się szybciutko. Jak widzicie, myk, myk, proszę bardzo. Już mamy maksa. No. I wchodzimy. Dobra. E, no. I teraz mam oczywiście e, zwykłego tutaj Growlera, tylko nie V, nie V dwa. Wyjeżdżamy sobie. Zrobiłem go już pod offroad, no bo stwierdziłem, no dobra, dają jakoś, dają te lampy, to żeby nie było samych takich, wiecie, szybkich autek, to weźmiemy, zrobimy jedno pod offroad, co nie? No i jak widzicie, wyszło mi tak, dałem sobie oczywiście kolor moro, no bo, no bo tak wygląda, w środku wygląda, no jak takie auto terenowe. Białe dałem oznaczenia wszędzie. No i co, tak wygląda, jest to autko pod offroad zrobione przeze mnie, nie, tam na-, zawieszenie nie zmieniałem. Moim zdaniem bardzo fajne aut-, autko pod offroad, w sensie, no, sport car, e, pod offroad. Fajnie wygląda, ładne jest. O, bączki można walić tutaj, nie jest aż tak, nie, nie robię aż takich driftów, bo jest oczywiście pod offroad zrobione.
Ślizgać, ślizgać się będzie, ale ładnie wygląda nawet jak na offroad, więc... Bo oczywiście to Porsche. No i co? Eee, to by było na tyle tego odcinka. Zostawcie łapeczkę w górę, subika z dzwoneczkiem. Nic tu więcej nie robiliśmy. Eee, w następnym odcinku będziemy robić e, oczywiście e, napady e, Tuners. No i co? Dziękuję za oglądanie. Był to odcinek z przerabiania ostatnich aut z Tuners. No i widzicie, patrzcie, daję sobie, daję sobie jednak tą radę, daję sobie radę. A mało mam tych aut pod offroad, by trzeba zrobić kiedyś taką kolekcję jeszcze G T A. No, że wjedziemy na tą górę w sumie tak na koniec odcinka, spadaj chłopie, bo, bo i tak, dobra, proszę bardzo. No i co, dziękuję za oglądanie, trzymajcie się, nara!